Witam bardzo serdecznie, z tej strony Pan Tutaj i dziś mam dla Was krótką, ale wyjątkowo treściwą informację, ponieważ już prawie pewne, że w tym roku między wrześniem a październikiem dostaniemy najnowszą część Need for Speed. Eneba.com to najtańszy market z ponad 10 tysiącami cyfrowych produktów, których zainteresowanie i repertuar cały czas rosną, by spełnić Wasze gamingowe oczekiwania. Serwis zapewnia najgorętsze oferty na rynku wszystkich tytułów, nowych lub starych, a dzięki doskonałemu wynikowi Trustpilot możecie mieć pewność, że zabawa będzie kontynuowana bez żadnych problemów. Według Eneby klient nie powinien się martwić, czy jego kod zadziała, czy nie, dlatego oferuje wsparcie live 24/7, aby rozwiać wszelkie wątpliwości związane z zakupem. Zachęcam do skorzystania z mojego kodu rabatowego, który zawsze zapewni dodatkowe 3% zniżki i używając go możecie troszkę mi pomóc. Polecam również zgarnąć zniżkę 1 euro za pierwsze wydane 10 euro, rejestrując się z mojego linku w opisie. Wczoraj, to jest 20 stycznia 2022 roku, około 21, Tom Henderson, czyli taki informator, insider Electronic Arts, zamieścił Twittera, w którym mówi, że spodziewamy się nowego Need for Speeda od Criterion Games właśnie między wrześniem a październikiem tego roku. Dodał on również, że najnowsza część Need for Speeda musiała zostać przerwana, jej tworzenie musiało zostać przerwane przez to, że ludzie z Criterion pomagali przy tworzeniu Battlefield 2042, które z tego co słyszałem, ponieważ nie grałem, do najlepszych nie należy. Najważniejsze informacje już przekazałem, natomiast będzie jeszcze kilka takich ciekawostek, o których myślę, że chcielibyście się dowiedzieć. Ogólnie Tom Henderson to jest osoba, taki informator różnych deweloperów z gier, na przykład ma informacje na temat najnowszej części GTA, GTA 6, które nie są jeszcze potwierdzone, ale przekazywał wcześniej już informacje na temat różnych gier EA i wszystkie się, albo w większości się sprawdzały. Natomiast sytuacja jest taka, że miło mi, że oglądacie. Jeśli jesteście, miło by było również, jeśli byście zostawili łapkę w górę. Sekcja komentarzy jest dla was, dzielcie się swoimi przewidywaniami, spodziewaniami, co wy myślicie na ten temat. A teraz przechodzimy do tematu, który jest bardzo ciekawy, ponieważ był leak, były pewne dane już rozpowszechnione o nowej części Need for Speeda. Nie nagrywałem o tym filmu, ponieważ nie chciałem lać wody o takiej drobnostce, ale teraz możemy sobie o tym powiedzieć. No więc przed świętami Bożego Narodzenia w 2021 roku dostaliśmy dość ciekawe zdjęcia na Twitterze od Helen Kiji. Ona ma nick Kijo, czy tam Kio, oczywiście nie wiem, jak to się czyta. Ona jest albo była wcześniej influencerką taką z gier samochodowych dotyczących chociażby Need for Speed. No i obecnie ona jest pracownicą Criterion. Ona właśnie tą pracownicą została w momencie, w którym zostały przerwane prace nad nową częścią Need for Speeda. Przynajmniej możliwe, że tak nam powiedzieli, nie wiadomo, czy tam jakiekolwiek prace trwały, czy ona cokolwiek robiła, ale jest pracownicą Criterion, zajmuje się grami samochodowymi i Need for Speedem, no i wrzuciła dość ciekawe zdjęcia. Ukazują one prezenty albo jakąś część prezentu przedświątecznego który dostali właśnie pracownicy Criterion. No i co widzimy na zdjęciach? Tak naprawdę na pierwszy rzut oka można byłoby powiedzieć, że to jest takie nic, ale mamy tam oczywiście taką bardzo ciekawą reklamówkę z Criterion wraz z logiem Need for Speeda, które przypomina to logo z Need for Speed 2015, więc można byłoby to sobie połączyć, no ale to jest obecne logo Need for Speeda, więc ono będzie dotyczyło też nowych części. Ale oprócz tego mamy w tle bardzo ciekawe zdjęcie. Dlatego, że jest to Nissan S14 Kouki z takim dużym driftowym spoilerem, z ogromnym dociskiem z tyłu, z jakimś poszerzonym bodykitem na pewno, ze zmienionymi zderzakami wiadomo i z ciekawym malowaniem. Ale to malowanie jest ciekawe również z tego względu, nie tylko dlatego, że jest kolorowe i w ogóle, że tam jest jakiś samochód, tylko dlatego, że jest bardzo podobne do tego, które miał Aki Kimura, znaczy no bardzo podobne, stylistyką nawiązuje do tego, które miał Aki Kimura w Need for Speed Pro Street. I bardzo możliwe, że nowy Need for Speed będzie w podobnym klimacie, co był Pro Street, czyli w rewelacyjnym, choć brakowałoby tam ulic, prawda, jazdy dowolnej, ale możliwe, że zostanie to w jakiś sposób połączone, czy w jakiś sposób po prostu rozwiązane. W sumie w nowym Need for Speedzie mieliśmy i wyścigi takie alatorowe, i mieliśmy wyścigi nielegalne po ulicach, więc bardzo możliwe, że najnowsza część również będzie coś w tym stylu posiadała. Ale słuchajcie, to nie wszystko. Ogólnie widzimy tu takie klimaty graffiti i samo zdjęcie, jak widzicie, jest takie bardzo, takie cartoon, takie obrazkowe, takie komiksowe. Mamy tu jakieś takie emotki i w ogóle takie graffiti, w stylu graffiti mamy różne tutaj takie dodatki na tych zdjęciach. Mamy właściwie dwa plakaty, jeden nie jest ukazany w ogóle, jeden pokazuje tylko tą driftującą, bo no bądźmy szczerzy, driftuje ten Nissan. Mamy też taką rejestrację Hello i Criterion też zrobione takim tagiem, wrzutem w stylu graffiti. No i jakby do czego ja dążę tym moim mówieniem o tej całej sprawie? Chodzi o to, że dostaliśmy jeszcze w 2021 roku, a właściwie koło grudnia, taki dziwny, specyficzny filmik, który pokazywałem u siebie z Porsche 911 GT2 RS, które jeździło sobie tam po takiej wygenerowanej przestrzeni, jakby były pewne testy, no i niektórzy mówili, że to było pewnie do Need for Speed Heat i tak dalej, że to w ogóle tak wyglądał Heat, zanim powstał. Tyle, że mam pewne spostrzeżenie i myślę, że możecie się ze mną zgodzić, ponieważ wiele osób przyczepiło się do tego, że spod kół samochodów wydobywa się taki specyficzny dym. Oczywiście, no to miała być taka tekstura jakby, z której później miał być taki dym, powiedzmy, jak teraz w Forzie, no nie? Czy taki dym, jaki był z kół w innych częściach, czyli po prostu taki urzeczywistniony, unaturalniony, czy który ma wyglądać realistycznie. No i powiedziałbym, że tak też będzie, ale zobaczcie sobie właśnie na to zdjęcie z Pro Street, gdzie taki mamy, no właśnie taki rysunkowy ten Ten dym spod opon i wydaje mi się, że właśnie może o to chodzi. To może być wskazówka, że może w takim klimacie będzie nowa część, że będzie taka troszkę inna, że nie będzie taka, nie będzie dążyła do fotorealizmu, tylko będzie właśnie taka bajkowa, taka w ten sposób prezentowana. Będą może jakieś scenki, może jakieś sposoby tego pokazywania, może cały będzie właśnie opierał się na takiej tematyce związanej z graffiti, która w sumie taka popkultura czy subkultura, jeśli chodzi o hip-hop, ponieważ graffiti jest subkulturą hip-hopu, wydaje mi się, że jest bardzo ciekawa, no i też jest związana pośrednio z wyścigami samochodowymi, czy z samochodami, czy z tą kulturą tuningu, więc bardzo przyjemne nawiązanie. Nie wiem, czy to rzeczywiście tak będzie wyglądało, czy to tylko tak jest prawda na zdjęciach, obrazkach, ale byłoby to wyjątkowo ciekawe, ponieważ teraz większość gier samochodowych dąży do tego, żeby wyglądać fotorealistycznie, a nowy Need for Speed mógłby zrobić to inaczej. Tyle, że no niestety, ale gracze tego nie chcą, w sensie nie spodziewałem się, żeby raczej gracze mówili, że no my chcemy taki bajkowy Need for Speed, my tak bardzo byśmy chcieli, żeby on był taki inny. No raczej jak powstają te modyfikacje Need for Speedów, to wszyscy chcą, żeby był jak najbardziej realistyczny, żeby wyglądał jak najlepiej, żeby najbardziej przypominał rzeczywistość. Oczywiście znajdą się ci, którzy powiedzą, że wolą taki klimat bajkowy czy klimat komiksowy. No najprawdopodobniej jest na to szansa, ale czy tak będzie, dowiemy się oczywiście, myślę, że na EA Play, czyli koło czerwca albo lipca tego roku, gdzie, albo nawet wcześniej, pewnie jakieś jeszcze wcześniej dostaniemy informacje, a na EA Play będzie pewnie trailer albo teaser, coś się pojawi. Oprócz tego zauważyłem jeszcze jedno, co pewnie było poruszane przez wiele osób i ja wcześniej tego nie widziałem albo próbowałem to zignorować, albo po prostu twierdziłem, że to nie może mieć miejsca, czy że to po prostu jakby tak jest przypadkowo. Ale jak już wiemy, Codemasters, czyli deweloper chociażby Dirt Rally, Dirt Rally 2.0, wszystkich Dirtów poprzednich, czy nowej Formuły 1, ten właśnie deweloper teraz współpracuje z EA. No i widzimy sobie taką scenkę z tym 911 GT2 RS, a w tle, na takim specyficznym obrazku, bokiem leci Hyundai i20N Coupe WRC. Czyli auto, które bezpośrednio może kojarzyć się z Dirtem Rally chociażby, bo w Dirt Rally 2.0 jest ten samochód. Co prawda w innym bodajże malowaniu, ale on jest tutaj bardzo prześwietlony i ja to zdjęcie skądś znam. Nie wiem, czy to jest zdjęcie z Google, czy to jest zdjęcie z jakiejś innej gry, ale jeśli Codemasters współpracuje obecnie z Criterion przy tworzeniu nowego Need for Speeda, to byłaby to niesamowita poszlaka, że mamy takie zdjęcie akurat tutaj. Ale może być to też zdjęcie przez przypadek i ja po prostu się podjarałem, no bo połączyłem kropki, no i mi tak wyszło. Przeczytałem na Reddicie, że ta właśnie Helen Kiji Kijo była poprzednio Racing Games influencerem na Twitchu oraz była takim wyższym producentem, senior producentem W Gamelofcie, czyli w takim studio, które robiło Asphalt. No a Asphalt jest właśnie taką grą nieco kartunową, nie? Taką nieco, czy ona ma być jak najładniejsza, ale ma taki klimat nieco właśnie bajkowy, czy taki fantastyczny, jeśli chodzi ogólnie o to, co się tam dzieje, że robimy jakieś beczki w powietrzu i tak dalej. Także trochę to tutaj by pasowało. Oprócz tego mamy jakieś różne tutaj domysły, że na przykład nowy Need for Speed będzie bazował na mapie Chicago, czyli tutaj wracamy sobie troszeczkę do The Runa chociażby i do tego typu klimatów, jeśli chodzi oczywiście o mapę, no bo w końcu USA. No i gdzieś tam nazwa kodowa to ma być Excalibur, no co jest w sumie tutaj nic nam nie powie ten Excalibur. Także podsumowując, już prawie pewne, że w tym roku dostaniemy najnowszą część Need for Speed, która może nawiązywać do stylistyki Need for Speed Pro Street, może mieć taki bajkowy, bajkowo-realistyczny wygląd, no i bardzo możliwe, że do tego przyłoży się również studio, które robiło chociażby, prawda, Dirt Rally. Na pewno się przyłoży, ponieważ mają oni współpracować przy tworzeniu najnowszej części. Dowiemy się już niedługo pewnie jakichś nowszych informacji, ale teraz dostarczyłem wam tego, co wiedziałem. Oczywiście wy możecie w komentarzach wyrazić swoją opinię. Dzięki wszystkim za łapy w górę. Miło, że byliście, miło, że mi towarzyszyliście. Bardzo się cieszę, że mogłem wam nowe informacje przekazać. No i czekamy na kolejne, także może i nowy odcinek pojawi się wkrótce, kiedy pojawią się jakieś nowinki. Widzimy się w następnym. Cześć!